Okej, ludzie, witam was w kolejnym odcinku serii Wiedźmin 3 Dziki Gon. Werbujemy teraz dalszą część naszej drużyny
Geralt z Rivii, cały i zdrowy.
do walki z Dzikim Gonem w Kaer Morhen.
Co tu robisz? Uganiasz się za Scoia'tael?
Bez żartów. Kogo obchodzą teraz Scoia'tael? Najważniejsza jest sprawa temerska.
Zobaczymy, w poprzednim odcineczku dwójka nie chciała, bo nie mogli zostawić, wiecie,
Potrzebuję twojej pomocy w Kaer Morhen. Przywiozę tam Ciri, a dziki gon zjawi się pewnie niedługo potem.
swojego miasta.
Nie odwróciłeś się ode mnie, gdy byłem w potrzebie i zamierzam odpłacić się tym samym.
A widzicie, opłacało się pomagać.
Dzięki. Twoje umiejętności bardzo nam się przydadzą.
Zastanowię się, czy brać ze sobą Wes. W każdym razie do zobaczenia w Kaer Morhen.
No dzięki, dzięki. No to teraz tak, kogo idziemy werbować? Zoltana czy Dijkstrę? Dijkstrę bym zostawił na końcu, bo to taka szuja jebana szmata pierdolona puszczalska zdzira. Ale Zoltan jest za to całkiem, całkiem, no, całkiem zacny kolega, więc myślę, że
Prawda, żeś kiedyś królów mordował?
Zoltan nam pomoże, bo bądź co bądź to jest nasz stary, dobry druh. Zejdziemy sobie z takiej podróży. Tylko czy tu, czy jest... Nie, dobra, tutaj. Na rynek pójdę sobie kiedy indziej. Kiedy indziej sobie na ryneczek pójdę, na pewno. Jak zwerbuję wszystkich albo coś, nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jak gra będzie mnie zmuszać, żeby pójść jeszcze tam do Emhyra, nie
Co u ciebie, Dudu?
No, jakoś sobie radzę. Bywało w życiu lepiej, ale nie narzekam. Przynajmniej jak na razie nie skończyłem na stosie.
Powiedz mi, jak to możliwe, że z dobrze prosperującego kupca Biberveldta stałeś się biedakiem?
Mógłbym o tym opowiadać długo albo krótko.
Jaka jest krótka wersja?
Wojna.
Myślałem, że kupcy raczej dorabiają się na wojnach.
Moją wielką wadą jest uczciwość. Nie bogaciłem się na cudzej krzywdzie. Płaciłem podatki, nie oszukiwałem w księgach. A potem zatonął statek z transportem. Jakoś się pozbierałem, wtedy piraci ze Skellige napadli na drugi. Straciłem płynność. Następnie przyszła inflacja, stopy procentowe się podniosły, a ja już nie.
Wspaniale się wcieliłeś w postać Mengego.
Nawet mi o tym nie przypominaj, obrzydliwe.
Menge nie był znowu aż tak paskudny.
Nic nie rozumiesz. Doppler przybiera nie tylko kształt zewnętrzny obiektu, w który się zamienia. Przekonałem się, co ten bydlak ma w głowie. Po godzinie miałem ochotę połamać palce jakiejś czarodziejce. Po dwóch złapałem się na tym, że myślę o nadziewaniu na pala, a potem zacząłem obawiać się spisku Dopplerów.
Nie myślałeś o tym, żeby wyjechać z Novigradu?
A po co? Żeby wpaść z deszczu pod rynnę? Tu przynajmniej nie ma wojny. Jeszcze nie głodujemy. Chociaż i tak jest coraz ciężej.
Przecież nie musisz udawać człowieka.
Próbowałem już tylu wcieleń, ale mimo wszystko życie w skórze niziołka jest najciekawsze. To przecież wy jesteście panami świata.
Uważaj na siebie.
Tak łatwo mnie nie wytropią.
Zoltan?
No.
Wiem, gdzie jest Ciri.
No to co tu jeszcze robimy? Jedźmy po nią.
Ja pojadę. Dla ciebie mam inne zadanie. Chcę, żebyś wyruszył do Kaer Morhen. Tam przywiozę Ciri. Niedługo potem możemy się spodziewać ataku Dzikiego Gonu i twój topór bardzo by nam się przydał.
Możesz liczyć na mnie i na mój topór.
Dzięki, widzimy się na miejscu. Vesemir, Eskel i Lambert już tam są.
Okej, ludzie, no to lecimy w takim razie do Dijkstry. Sobie gadamy. I odcięło mi gdzieś tam dźwięk, ale tam gdzie gadało dość długo, to żem to opierdolił na pół i aż do filmiku.
Masz chwilę? Mam. Czego chcesz? Zaskoczyło mnie, że jednak wciąż maczasz palce w polityce.
Tyle.
Po prostu nie jestem obojętny na los Redanii. Nazwij to troską patrioty.
I ta troska każe ci się pozbyć Radowida?
Dużo myślę o kraju, o przyszłości.
Po prostu mam tak spierdolony komputer i tak spierdolone wejście, że to chuj.
Za każdym razem wychodzi mi, że z Radowidem na tronie Redania tej przyszłości nie ma.
Niby kurwa nówka sztuka, kurwa. Od samego początku kurwa te wejścia są jakieś spierdolone.
Miałem wątpliwości, czy się do ciebie zwrócić. Ale co tam? Potrzebuję pomocy.
O, ty potrzebujesz mojej pomocy? A to ciekawe. Mów.
Wiem, że niedługo Dziki Gon zaatakuje Kaer Morhen. Szukam osób i środków, które pomogą nam się obronić.
Dziki Gon. No, <laughs> nie mów mi, że wierzysz w te brednie.
To nie brednie. Przekonałem się o tym dość boleśnie na własnej skórze.
No i tak.
Wybacz, ale mam teraz własne problemy. Ciągle nie odzyskałem mojej zguby, a twoja pomoc zdała się psu na budę.
Ty kurwo. To spierdalaj.
Nie jestem ci nic winien.
To chuj ci kurwa na ryj. Ty kurwa szmato ty. Mogę... No daj mu przyjebać.
Masz chwilę?
Mam. Czego chcesz?
Spierdalaj.
Pora na mnie.
Ja mam.
Ty kurwa jaja obetnę kurwa przy samej dupie skurwielu. Dobra.
Udaj się na Skellige. Wiesz co, na chuj ma się udawać na Skellige. Dobra, zaznaczę sobie to i chcę zobaczyć, gdzie będzie Emhyr. Gdzie to mnie zaprowadza? Tu. Mam zajebać aż tam. Ja dupię. To ja sobie na Skellige pójdę. Bo czemu by nie? Dobra ludzie, to pojedziemy sobie do Emhyra, bo jak naciskam udaj się na Skellige, to mi nie pokazuje, tylko mam tak sam siebie tam wyruszyć na Skellige. Tego mi się nie chce robić, więc sobie pójdziemy do Emhyra. Zobaczymy po co mamy do niego iść, co Emhyr chce od nas, także chodźmy zobaczyć. Jedyna szybka podróż tam jest i tyle, nie?
Odczarowanie było nie ale powiodło się dzięki połączonym wysiłkom Yennefer i wszystkich Wiedźminów. Okazało się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie jest człowiekiem, lecz owym elfim czarodziejem, który towarzyszył Ciri w ucieczce przed Dzikim Gonem.
Dobra.
Avallac'h, bo pod takim mianem był znany, zdradził Geraltowi, że Ciri przebywa w ukryciu na Wyspie Mgieł.
No i super. Emhyr, Emhyr, gdzie ty jesteś? Idę do ciebie, Emhyrku. Zobaczmy, co ty ode mnie, kutasiarzu, że chcesz. Jakie ty masz do mnie znowu jakieś jebane życzenia? Jeśli chodzi o Ciri, gówno się dowiesz. Prędzej to ci, chłopie, obetnę jaja przy samej dupie, niż ci powiem o Ciri cokolwiek. Będę mu ściemniał jak sam skurwysyn. Będę mu o wszystkim ściemniał. Siema chuju, co chcesz?
Wasza cesarska mość.
Wasza pedalska moc.
Wiedźminie, co cię sprowadza?
Nie wiem, kurwa.
Udało mi się ustalić, gdzie jest Ciri.
Nareszcie. Już zaczynałem wątpić, czy dobrze zrobiłem, zwracając się do ciebie. Przywieź ją niezwłocznie.
Ścigają dziki gon. Bezpieczna będzie tylko w Kaer Morhen.
To nie była propozycja, tylko polecenie. Potrafię bronić własnej córki.
Wolę sam się tym zająć.
Wątpię. Dziki gon to nie temerscy tarczownicy albo łucznicy z Lyrii. Wydanie mu bitwy tutaj naraziłoby całą Wyzimę. Setki niewinnych istnień. Kaer Morhen jest na odludziu. I tam twoje wojsko bardziej by nam pomogło.
Dokładnie.
Zgoda. Poślę z tobą chorągiew, ale mam warunek. Dowodził będzie generał Vorhis.
Ja pierdolę.
Nie mogę się na to zgodzić.
A ja nie oddam wojska pod dowództwo Wiedźminowi.
W takim razie zdaje się, że nie dojdziemy do porozumienia.
Mhm.
Wybacz, wasza wysokość, że zająłem twój czas.
Przyprowadź mi Ciri.
Spierdalaj.
Tak, o ile się zgodzi.
O chuja tam kurwa, Geralt. Chuja, ona tam nie pójdzie, gdzie ty, Wiedźmin jesteś pojebany jakiś. I tak tutaj jej nie przeprowadzimy, mam w to wyjebane, ona nie zostanie żadną tej królową, ani nic. Nie ma takiego chuja, gdzie? Takiej opcji nawet nie ma. Gówno, zobaczę swoją córkę i tyle. Wystarczy, ma zdjęcie, to możemy oglądać na co dzień. A tak to wyjebany, niech spierdala chłop. O tutaj noga więcej, tutaj noga Ciri nie powstanie, po moim trupie najwyżej. Wtedy może tam trafić, ale tak to nie, gdzie? Tak to nawet opcji nie ma, co to jest za wyzwanie? W dupie to mam. Ale na chuja mam się tutaj wybierać, to ja nie wiem, gra mi gówno mówi. Idę na Skellige, nie wiem po co.
Odczarowanie Uny nie było łatwe, ale powiodło się dzięki połączonym wysiłkom Yennefer i wszystkich Wiedźminów.
Ale pójdę do zamku, tak o.
Okazało się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie jest człowiekiem, lecz owym elfim czarodziejem, który towarzyszył Ciri w ucieczce przed Dzikim Gonem.
Nie będę gdzieś w randomowym, bo się okaże, że będę musiał i tak na zamek pójść, no. Wolę tak już zrobić.
Avallac'h, bo pod takim mianem był znany, zdradził Geraltowi, że Ciri przebywa w ukryciu na Wyspie Mgieł.
Na chuja mam wracać znowu na Skellige? Wejdź na łódź. Kurwa, serio? To ja wchodzę do zamku, a się okazuje, że ja mam wejść na jakąś pieprzoną łódź. Ja dupi. No to tak ludzie, jeszcze raz używamy szybkiej podróży, musimy pójść do łodzi, no to idziemy. A no jo, bo na wyspie Skellige przecież Ciri jest, no tak. To wszystko wyjaśnia, to wyjaśnia sprawę, ludzie, no tak. No tak, tak, dobra, no to idziemy.
Przestrzegaj naszych zwyczajów.
Zamknij mordę, bo ci jajo odetnę. No to co, no to płyniemy. Dotrzyj na wyspę Mgieł. No dobra, to płyniemy.
To płyniemy, płyniemy. Zobaczymy, czy Ciri rzeczywiście tam jest. Ale zobaczcie, byliśmy już kilkanaście razy na Skellige, na pewno przez fabułę i potem przez zadania poboczne, które sobie też robiłem. Więc na Skellige troszeczkę już nas tutaj było, nie? Zauważcie, że mieliśmy Ciri dosłownie <clears throat> przy nosie. Tuż, tuż przy nosie, nie? Ciri była, nie? Więc śmieszna sprawa. Cirę mieliśmy już tutaj dość blisko, ale cóż. Nie wiedzieliśmy o tym, że ona jest tutaj. Dalej. No więc tak jak wyszło, to tak wyszło, nie? Mamy jakieś rzeczy, to możemy je zebrać. I w końcu znaleźliśmy Ciri. W końcu Ciri do nas wróci. Nareszcie, bo ile można było się prosić. Ciri jest teraz z nami będzie. I zrobię wszystko, żeby została też z nami. Jako Wiedźminka. Ja już słyszałem o zakończeniach niektórych. Że ona może być królową. Ja o tamtych jeszcze jakichś tam innych, ale może ja o tych zakończeniach to będę mówił, jak sam będę przy zakończeniu. Gadaj na łódź, kurwa Wiedźmin. Tyle przydupił. Miej Wiedźmin to w dupie, płyń sobie dalej. Tak się nie dogoni. Może jednak mnie dogoni. A, odpuściła sobie, no i dobrze. Ale przepraszam bardzo, a ja mogę tam jakoś szybciej dojść? Chwila, chwila. Patrz, patrz, po co ja płynę, skoro ja mogę zrobić tak? Okej. <laughs> Dobra, nieważne. To z tego, że mogłem się jakoś przybliżyć bardziej, ale ja o tym nie wiedziałem. Czy jak już tutaj zniszczę na łódeczkę troszkę. To jest tu? Jest ta wieża dojebana? Ta wieża? Tutaj widzicie, jakaś wieża jest, nie? To jest ta wyspa mgieł? Chyba tak. Ale dopiero po jakim ja czasie w ogóle ludzie skumałem, że ja mam jakieś 1000 tam ileś do przejechania, nie? Znaczy do przepłynięcia. <laughs> No tak, no to chyba jest tutaj, bo to jest jakaś wieża. No dobra, no dobra. O, i mgła jest. No i zajebiście. Ja tylko ludzie jeszcze zobaczę, czy mi nagrywa dźwięk. Dobra, nagrywa, no to zaczynamy. Płyniemy, płyniemy. Za ile jestem... Na pewno zbliżamy się coraz bardziej do końca gry, więc to jest to.
Więc to jest to, co mi się bardzo podoba. Oho, jest! Tak jest, ludzie. To oznacza, że teraz robimy finalne rzeczy, które zbliżają do maksymalnego końca fabuły. Uwaga, wykonaj zapis stanu gry. Zbliż się do przełomowego momentu w opowieści. Zalecane jest ręczne zapisywanie stanu gry. Widzicie, czyli już mamy finał. Tak jakby, znaczy pewnie jeszcze troszeczkę odcinków do finału zostaje, ale już mamy finał. I teraz my sami musimy sobie zapisywać gry, bo gra już autozapisu nie robi. To mi się podoba. Okej, ja to potwierdzam. Dobra, dobra, no to co? No to zapiszę tutaj. Na pewno chcesz rozpocząć podróż na wyspę. Po przybyciu na wyspę mgieł część zadań pobocznych przestanie być dostępna. Sugerowany poziom doświadczenia przynajmniej 22, tak. Widzicie, mamy finał już. Mamy tę ostateczną rzecz, gdzie teraz same wątki fabularne robimy. O, to jest to światełko do flakonika sobie daliśmy, widzę. Ale to mi ucieka. Ale gówno.
Odczarowanie Umy nie było łatwe, ale powiodło się dzięki połączonym wysiłkom Yennefer i wszystkich Wiedźminów.
No dobra, w końcu ludzie mamy.
Okazało się, że najbrzydszy człowiek na świecie wcale nie jest człowiekiem, lecz owym elfim czarodziejem, który towarzyszył Ciri w ucieczce przed Dzikim Gonem.
Jednak w lutym skończę główną fabułę. I od razu zacznę nagrywać wtedy krew i wino, nie krew i wino, tylko serce z kamienia.
Avallac'h, bo pod takim mianem był znany, zdradził Geraltowi, że Ciri przebywa w ukryciu na Wyspie Mgieł.
Krew i wino później troszeczkę. Ale wtedy już normalnie będą się ludzie pojawiać te Jaskier trójka, Assassin's 3, Assassin, sorry, Assassin. Pierwsza część. Dobra, no to płyniemy za tą kuleczką tutaj jasności. Zobaczymy, coś się będzie działo. Ja muszę też odcinki tak ludzie teraz przerabiać, żeby idealnie był sam finał, żeby nie było, że mam finał i muszę skoczyć odcinek. To byłoby troszeczkę chamskie, ale też za to takie, wiecie, w niepewności też trzyma, nie? Wiecie, o co chodzi. O, przegoniłem to. To teraz?
Wiedźmin, wstecz, wstecz. O Jezu. Spieprzaj ode mnie. Maciarze. Tam szmaty. No i płynie jeszcze za mną jakaś szmata. A nie, ona leci. Spieprzaj się, babo. I chuj przepieprzył. Mhm. Że się okaże, że będę musiał powtarzać, bo łajbę zniszczę. Uuu. Zaświeci. Wydupiaj. Won mi stąd. Nie widzicie mnie. Kurwa, co to jest? O Jezu! O ja w dupie. Dobra, jesteśmy chyba na miejscu. To ja jestem maksymalnie przypłynę i tyle. O, zatonęła tak czy siak ta łajba. No cóż, życie. Ta łajba nikogo nie obchodziła, więc... To coś mamy fajnego jakoś? O, skrzynkę tam widzę. A dlaczego bym skrzynki nie mógł wziąć, nie? To są bardzo fajne jakieś rzeczy. Okej, dobra, biegniemy dalej. O nie, no co to jest w ogóle? O kurwa, panie. Siup! A, nie udało się frajerze. O, to ma. Giń! Płoń! Łajzo! Ty! To co za szmaciska, nie? Dobra, czyli będę teraz musiał robić więcej zapisów na jednym stanie, żeby cokolwiek zarobić. Dobra, to lecimy. W takim bądź razie. I dokąd nas to zaprowadzi? Do chatki?
Świetlik zatrzymał się przy chatce. Muszę tam zajrzeć.
To zapukajmy.
Zamknięte. Jest tam kto? Zaraza.
Co?
Nie zrobię ci krzywdy. Otwórz.
Aha.
Moje konspiracje szlag trafił. Coś ty za jeden i czego tu szukasz?
Czekam dziewczynę o popielastych włosach. A wy kim jesteście? O.
Jestem Geralt, Wiedźmin.
Idź sobie!
Szukam dziewczyny o popielatych włosach z blizną na twarzy. Pozwolicie mi wejść?
Nie.
Zaczynam tracić cierpliwość. Ilu was tam jest?
Ilu was tam jest?
A co, prowadzisz spis powszechny? Jak pragnę zdrowia. Ogarnijcie się, chłopaki. A ty tam za drzwiami, Geralt? Dobrze mówię?
No.
Tak, Geralt.
Słuchaj, Geralt, przejdźmy do konkretu. Przeżyliśmy katastrofę morską. Kilku moich chłopaków zeżarły bestie. Aż w końcu znaleźliśmy schronienie tutaj. Ta wyspa jest pełna niebezpieczeństw, więc nie dziw się, że jesteśmy nieufni.
Więc będziemy musieli co, pomagać? Jak trafiliście na wyspę.
Na tę wyspę nie da się trafić w zwykły sposób.
Katastrofa morska to nie jest zwykły sposób. Dajże już spokój. Dobrze wiesz, o co mu chodzi.
Ja wytłumaczę. Jakiś czas temu płynęliśmy ze Skellige do Novigradu.
Aha.
I Ferenc kupił od kapitana magicznego świetlika, który ponoć znał drogę do ukrytego skarbu.
Nie zrobię wam krzywdy, czego chcecie. Dobra, pierwsza.
Mnie nie musicie się obawiać.
Jak powiedział lis do stada kurcząt! Straciłem już zbyt wielu przyjaciół. Nie będę ryzykował.
Okej, poszukam waszych zaginionych towarzyszy, otwórzcie, bo zrobię... Nie no, bądźmy spokojni.
A jeśli znajdę waszych przyjaciół, to uwierzycie, że nie jestem groźny?
No, to nie będzie łatwe.
Ilu ich było?
Trzech. Iwo, Gaspard i Ferenc.
No to łatwo.
Ten Iwo. Gdzie go szukać?
Kretyn uparł się, że przeszuka jaskinię na wschodzie. Nie zdołałem wybić mu z głowy tego pomysłu.
No to będzie szukanko. Będzie gruby.
Gdzie szukać Gasparda?
Powiedział, że nie możemy siedzieć i czekać na ratunek, tylko trzeba działać. Widział latarnię i powiedział, że wejdzie na szczyt, by wypatrywać statków.
No dobra.
Gdzie poszedł Ferenc?
Na zachód. Ponoć jest tam jakiś statek.
Ferenc. To złota rączka. Myślał, że zdoła go naprawić.
Aha, okej. To odszukamy jego przyjaciół.
Postaram się odnaleźć wszystkich trzech. Do zobaczenia.
Cieszę się, że rozumiesz.
Dobra ludzie, ale to co się będzie tutaj działo, zobaczycie w następnym odcineczku. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, żeby was nic nie minęło. Widzimy się w następnym, no i cóż. Za niedługo kończymy Wieśka, więc mam nadzieję, że wy też się cieszycie tak samo jak ja. Dobra, ale dzięki za byliście ze mną i trzymajcie się, cześć.